Cześć! W tym filmie chciałbym zająć się tematem, czy warto nagrywać, jeśli nie masz dzisiaj publiczności. Często dostaję pytanie, że ktoś, kto rozpocząć tę przygodę, e, miałem ostatnią konsultację ze sobą, może po danym przykładzie będzie najprościej, która mówi mi, no Kuba, wiesz co, myślałem o nagrywaniu, myślałem o Instagramach, myślałem o YouTubie, ale wiesz co, no ja nie mam żadnych zasięgów. E, dodałem jakiś kiedyś filmik na, na internecie, ale tam było dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt wyświetleń. I jak najbardziej jestem w stanie to zrozumieć. Sam też nie, nie zawsze mam idealne zasięgi i setki tysięcy publiczności, chociaż niektóre moje filmy naprawdę przebiły się dużą oglądalnością, ale trzeba powiedzieć wprost, że no nie każdy film zażre, brzydko mówiąc. I często dostaję pytanie, czy właśnie rozpocząć, jeśli nie mam tej społeczności. Czy pierwsze zbudować społeczność, a potem tworzyć? No, powiem szczerze, jest to niemożliwe. Uważam osobiście, że jeśli dzisiaj chcesz zacząć od tego, żeby zbudować społeczność, a potem dopiero tworzyć, no to się to nie wydarzy po prostu, ponieważ musisz mieć produkt, musisz mieć know-how, musisz mieć coś, co klienta przyciągnie, obserwatora, po to, żeby w ogóle Cię obserwował. Powiedz mi, czym się chcesz wyróżnić spośród tysięcy, setek tysięcy osób na Instagramie czy YouTubie? E, ostatnio dyskutowałem na ten temat nawet z moją żoną, e, ponieważ e, no, sama prowadzi Instagrama, e, ma tam kilkadziesiąt tysięcy, chyba około trzydziestu tysięcy, trzydziestu kilku tysięcy obserwujących e, i zastanawiam się nad tym, co dzisiaj, e, mając swoje firmy, zgłaszają się do nas instagramerki, panie, które chcą, żeby dać im produkty w barterze, płatne i tak dalej. I no, zawsze przy takiej analizie takich kont, czy komuś warto wysłać, czy może jednak nie, zastanawiamy się właśnie nad tym, e, no właśnie, czy warto. I powiem szczerze, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie skłamię, te konta są wszystkie takie same. Nie wiem, czy się zgodzicie, czy nie, napiszcie w czacie, czy też tak to obserwujecie. Wydaje mi się, że po prostu wszyscy robią dokładnie to samo. I problem jest taki, że nikt nie chce wyjść naprzeciw tym możliwościom i zrobić coś swojego. I dokładnie to mogę powiedzieć na przykładzie mojej żony akurat. No dzisiaj pewnie był, trzeba wymyślić inny przykład, ale gdy ona rozpoczynała swoją przygodę z Instagramem, e, dyskutowaliśmy na ten temat, co dla niej byłoby takim wyróżnikiem. I te kilka lat temu e, można powiedzieć, że nie, nie występowały w ogóle, nie istniały takie w ogóle pomysł jak przeglądy. Przeglądy ubrań, tak? Czyli po prostu ktoś kupuje ubrania e, albo idzie właśnie do przymierzalni, e, jakiś tam Zarze, H M-ie i tak dalej. E, bierze te ubrania do przymierzalni, tam pokazuje, co by ze sobą złączyła, co by ze sobą e, ubrała, pokazuje, jak to leży, pokazuje, jaki jest rozmiar, a jaki ma wzrost, czyli super informacje, których na, najczęściej na takich stronach nie ma. E, I to był taki syndrom wyróżniający, tak? Czyli to, dlaczego ktoś właśnie ma akurat e, no, u Ciebie przez zostać, dlaczego właśnie ma o Ciebie obserwować. No i ktoś właśnie kupując na przykład w Zarze myśli sobie, o kurde, fajnie, często kupuję w Zarze, lubię tą firmę, ale często no nie mam jak tam podjechać, mam kawałek drogi, nie wszystko to, co jest w internecie, jest też na stacjonarnych sklepach i potrzebuję kogoś, kto by mi przymierzył i pokazał mi, jak to leży. I gdy rozpoczynałem swoją przygodę z Instagramem, no to powiedzmy sobie szczerze, to nie były setki tysięcy wyświetleń, tak? To nie było od razu zasięgi. Wiele e, lat zajęło, aż doszło do konta gdzieś tam trzydziestu kilku tysięcy obserwujących. I to jest właśnie fundament tego, że wiele osób, wiele Osób, z którymi nawet rozmawiam, nie chcą zrobić tego czegoś wyróżniującego, tego jakiegoś wyróżnika, tak? Jeśli robię, nie wiem, chcę robić w biznesie, no to robię albo szkolenia, albo tak jak wszystkie, albo robię wywiady, no to wywiady jak wszystkie, jak nie, jak nie w samochodzie, to w maluchu, a jak nie w maluchu, no to przy stole, a jak nie przy stole, to z takimi samymi gośćmi, gdzie są wszędzie indziej. Ponieważ chcemy wpaść w pewien algorytm i okej, to jest spoko, ale to niczym nie wyróżnia. Po drugie, nie buduje to w ogóle społeczności, ponieważ ten ktoś nie jest zatrzymany przy tobie, no bo wie, że tą treść znajdzie tam, tam, tam i tam. Dlatego uważam, że bardzo ważne jest na najwcześniejszym etapie, jak najszybszym etapie zacząć produktować własne treści. Nagrywać w danych tematach, stać się z kimś ekspertem i no niestety wiem o tym, że no doskonale o tym wiemy, że dzisiaj najbardziej sprzedaje się temat lol contentu, tak, czyli po prostu błahych tematów, które no, dla beki ktoś ogląda, dla żartu, dla chwili przerwy. Niestety to jest, to jest dzisiejszy trend, aczkolwiek on widać, że się zmienia, ponieważ tam widzą firmy, widzą e, firmy, które chcą reklamować się, widzą, że tam nie ma wiernych klientów, tak? No bo jeśli ktoś ogląda LOL content, no to fajnie, mogę być firmą, e, kolokwialnie mówiąc, mówię przykładem oczywiście ty, typu e, Tyskie, czy jakieś tam inne marki, które gdzieś tam się będą reklamowały i okej, taka duża marka gdzieś tam się reklamuje, no to zawsze gdzieś tam to się poniesie, ale wiele, wiele z tych firm już dzisiaj rozumie, że nie każdy influencer to influencer, czyli osoba, która decyduje nadaniem tempa, czyli decyduje tym, co wydarzy się dalej po kom- po kompletacji materiałów, po dodaniu materiałów, czyli właśnie będą to zasięgi. I mówię Wam dlatego, ponieważ dzisiaj, jeśli jesteś osobą, która myśli o tym, żeby coś tworzyć, to polecam Ci jedną prostą rzecz. Zacznij od jednej, naprawdę bardzo prostej czynności. Jeśli boisz się, obawiasz się, co ludzie pomyślą, boisz się o tego, co ludzie, jak ludzie odbiorą te Twoje materiały, to koniecznie dzisiaj zrób jedną rzecz. Każdego wieczora, czy każdego ranka, każdego jakiegoś zas- zastanego e, harmonogramu w Twoim życiu, czyli gdzieś tam sobie wybierz, nie wiem, czy to jest rano, po południu, może w przerwie obiadowej, jakkolwiek to będzie w Twoim biznesie, czy tam w Twojej pracy, jeśli pracujesz, to koniecznie sprawdź to i weź po prostu notatnik, weź kartkę, nie wiem, weź tableta, nie wiem, na czym sobie notujesz rzeczy i koniecznie zapisz coś, czym chciałbyś się pochwalić. Po prostu rób to codziennie. Nic więcej. Jedna czynność, która może znacząco zmienić to publikowanie Twoich treści. Czemu to jest takie bardzo ważne? Ponieważ uważam, że pierwsze trzydzieści tekstów, trzydzieści filmików, jeśli chcesz nagrywać, trzydzieści audio, jeśli chcesz nagrywać samo audio, będzie bardzo pomocne dla Ciebie, żebyś przełamał, przełamała te swoje lody pierwszych publikacji. Czemu to jest takie bardzo ważne? Ponieważ następnym krokiem będzie publikowanie. I teraz odpowiadając na pierwsze pytanie właśnie, czyli pierwotne pytanie, czy warto publikować, jeśli mam społeczności, to powiedz mi tak szczerze, tak uczciwie, tak naprawdę z pełną ręką świadomości na sercu, e, czy gdybyś dzisiaj usiadł, usiadła w jakimś pomieszczeniu, w salce konferencyjnej, w swoim mieszkaniu, w swoim domu, to jak łatwo byłoby Ci zorganizować dziesięć, piętnaście, trzydzieści, pięćset osób, które chciałoby Cię posłuchać? Jak łatwe by to było? I ja często podaję ten przykład, ponieważ on naprawdę otwiera oczy. Ostatnio miałem doradztwo, takie konsultacje z osobą, która otwiera swój, swoją firmę. Chce otworzyć sklep internetowy z Takimi produktami dla, dla, dla zwierząt. I mówi, że no wiesz co Kuba, no ja tam jestem treserem zazwyczaj, no jestem po prostu zawodu treserem zwierząt i myślałem, żeby taki właśnie połączyć biznes z takimi właśnie rzeczami dla, dla psów, jakimiś smyczami i tak dalej, bo często mnie o to klienci pytają, co polecam, nie? No ja mówię, super, to jest idealny model, który moim świadomości, moim pewności jest to, że jeśli troszeczkę go pociśniesz i zbudujesz markę osobistą, to jestem przekonany, że da Ci kilka, kilka tysięcy miesięcznie. Naprawdę. Mówię o to jako praktyk osoby, która zbudowała Kilkadziesiąt, kilkadziesiąt sklepów pomagałem stworzyć, a sam prowadzę trzy sklepy obecnie, cztery w tym momencie obecnie. I jestem przekonany, że naprawdę to zażre, tak? Czyli jesteś trenerem, czyli w tym jestem ekspertem, trenerem zwierząt, trenerem psów, a do tego zrobię sobie sklep, ponieważ często mnie pytają, a jaką smycz pan poleci, a jakie coś tam, a jaki kaganiec i tak dalej. Dziesiątki rzeczy, które ludzie mnie pytają. I mówię, to jest idealny schemat. I ten ktoś mówi, no dobra Kuba, tylko wiesz, no ja publikuję te wszystkie treści, nie, nagrywam te filmy, robię te live'y na fejsie, ale tam jest może sto, może trzysta, może czterysta osób max, jak, jak to oglądnie widzę po wyświetleniach. Ja mówię, stary, no to jest genialna informacja. No bo jeśli ty masz w tym momencie audiencję trzystu, dwustu, czterystu stałych osób, bo mówisz, że to jest stałe na każdym filmiku, jest nie mniej niż dwieście, trzysta osób. Ja mówię, stary, to jest genialna kwestia. I to, co jest niezwykle ważne w takiej sytuacji właśnie, to to, że już masz stałą publiczność, czyli to publikowanie stałe, regularne jest, uważam, najważniejsze. Sam wiem, ponieważ często mi tego brakuje, że jest to najistotniejszy element, który da Ci wielkie możliwości. I koniecznie skup się na tym, ponieważ publikowanie drobnych treści, ale cały czas robi naprawdę niesamowite zasięgi. Osobiście uważam, że przyszłość leży w influencerach czy mm, producentach treści, które będą mieć mikrospołeczności. Jestem tego przekonany, ponieważ widzę to na takim trendzie, który moim zdaniem jest najważniejszy, że dzisiaj firmy nie chcą mieć gościa, który ma tysiąc obserwujących, ale zasięgi są liche, a w ogóle są, wiecie, są nie sobą, ci ludzie nie są ze sobą zżyci. A po drugiej stronie mają medalu osobę, która, no powiedzmy sobie szczerze, ma tysiąc obserwujących, ale tam na przykład jest siedemset osób, które komentują, postują, blogują, cokolwiek tam robią z tą osobą. Teraz to jest niezwykle ważne, ponieważ publikowanie dzisiaj powoduje już budowanie Twojej marki osobistej. Ja nie jestem w tym temacie specjalistą, ponieważ zajmuję się głównie sprzedażą, konsultingiem, otwieraniem nowych biznesów. Nie jestem od social mediów, to nie jest moja, to nie jest mój konik, chociaż e, no, z racji doświadczenia pracy i, i, i swoich sklepów, no, coś na ten temat muszę wiedzieć. Jednak uważam, że to jest niezwykle kluczowa kwestia. Zacznij produkować treści, ponieważ nie ma lepszego kanału dotarcia do klienta niż w dwudziestym pierwszym wieku właśnie bycie producentem treści. Konsumentów treści dzisiaj nie brakuje. Ludzie mają bardzo prosty dostęp, bardzo łatwy dostęp do e, nagrań, filmów i tak dalej, i tak dalej, ale coraz mniej osób wie o tym, że takie osoby, które niosą treści, czyli właśnie klientów czy e, osoby, które dają możliwości w przypadku odbioru produktu, jest coraz mniej. Jeśli masz tylko w czymś ekspertyzę już dzisiaj, albo chcesz być w czymś ekspertem, powiem Ci tak, koniecznie zacznij o tym mówić. Bądź głosicielem swojej pracy, bądź głosicielem tym, czym się zajmujesz. Nie ma tańszego pozyskania dzisiaj leada niż w dwudziestym pierwszym wieku właśnie produkowanie własnych treści. Niezależnie co dzisiaj robisz, czy budujesz mieszkania, czy nie wiem, remontujesz mieszkania, czy masz własny sklep internetowy, sprzedajesz ubrania, sukienki, elektronikę, cokolwiek by to nie było, jeśli dzisiaj możesz połączyć swoją markę osobistą albo bycie takim właśnie adoratorem swojej maski, marki osobistej od strony na przykład właśnie producenta treści, uwierz mi, przyniesie ci to definitywnie wzrost z wynagrodzenia i sprzedaży na Twoich sklepach. Jeśli masz oczywiście taką możliwość i chęć, bo to jest bardzo ważne. I teraz taki bardzo mały disclaimer, bardzo ważny disclaimer. Pamiętaj o tym, że produkując jakiekolwiek treści, od razu bierzesz się na to, że stety czy niestety będą w tobie oceny przyklejane z każdej strony. Brzydki, ładny, gruby, chudy, udało mu się, wszystko ma po tacie, wszystko ma po mamie, wszystko ma po rodzicach, nic nie robił, leżał, pachniał i mu się spadło z nieba. Bądź pewny, że tak będzie. Jeśli boisz się oceny, jeśli boisz się, że ktoś cię będzie oceniał, absolutnie odradzam ci już dzisiaj, nie rób nic, ponieważ to się pojawi z pierwszym filmikiem. Twoi przyjaciele, bracia, siostry, ktokolwiek i tego nie będzie, to na pewno od razu skomentuje, a tutaj kiepsko wyszłeś, a tutaj coś tam, a tutaj mógłbyś sobie, nie wiem, włosy ułożyć, a tutaj cokolwiek innego. Wiedz to, że to się po prostu pojawi. Więc jeśli boisz się oceny innych, albo jesteś tym delikatny, delikatna, no, na takie właśnie, mm, może nie tyle co ataki, co po prostu e, dyskusje, to odpuść sobie. Ale jeśli nie, to gwarantuję Ci, że produkowanie własnych treści jest najlepszym, co możesz zrobić dla swojego własnego biznesu. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zacznij już dziś. Może na razie dla swojego pamiętnika, może na razie dla swoich materiałów gdzieś tam chowanych w kieszeni, gdzieś tam chowanych na jakimś folderze na komputerze, ale już za chwilę możesz zrobić naprawdę wspaniałe, wspaniałe rzeczy. Tego Ci życzę. Działaj mocno, zacznij już dziś, a jeśli zaczynałeś już albo już produkujesz, koniecznie podziel się w tym komentarzu, jak Ci idzie, jak poszły Ci pierwsze dni, bo jestem ciekawy, może masz jakiś swój tip, protip, jak rozpocząć swoją przygodę z nagrywaniem, pisaniem i tak dalej. Chętnie podzielę się, uwielbiam Was słuchać, uwielbiam czytać Wasze komentarze, jak Wy dzisiaj to robicie. Do usłyszenia, do zobaczenia na Jakub Żak T V. Cześć!